Witamy was serdecznie. Witamy serdecznie. Dzisiaj zapraszamy Was na przekaz od anioła, który otrzymaliśmy parę dni temu. Wiemy, że jest ciężko przetrwać w dzisiejszym świecie, i wielu z Was czeka na tego typu informacje, na słowo wsparcia. Więc dzisiaj niesiemy takie słowo dla Was miłe słowa, a w szczególności to, co anioł dla was przekazał. Tak więc przeczytamy, tak więc przeczytamy te piękne słowa od anioła. Ten przekaz, który za chwilę odczytam, opublikowany został na Facebooku Anielskiej Siostry Jasnowicki i na naszym telegramie. Jest tam również zamieszczone takie zdjęcie, ja to zdjęcie sama zrobiłam, i napisałam na tym zdjęciu, tak jak podyktowały anioły: Światło pokoju jest w tobie, jest dla ciebie, przekaż je dalej. Tak było napisane na zdjęciu i tak zatytułowany jest ten przekaz: Światło pokoju jest w tobie, jest dla ciebie, przekaż je dalej. Codziennie. Ktoś umiera i cierpi. Codziennie ktoś płacze i jest smutny. Codziennie ktoś traci rodziny i przechodzi traumę. Codziennie wydarzają się Tragedie tego świata. Ale pamiętajmy, nigdy nie bądźmy obojętni na ludzkie krzywdy. Nie obwiniajmy innych. Żyjemy wszyscy tutaj, w boskiej jedności, w prawdzie i miłości. Pomódlmy się za tych wszystkich ludzi na Ziemi, których dotyka krzywda. Kiedyś i Ty możesz być jednym z nich. Pomódlmy się o dobro dla naszego świata. Kochajmy się. I wspierajmy, rozsiewajmy dobro i miłość. Przekażmy sobie światełko pokoju dla ludzkości i matki ziemi. Światełko pokoju jest w tobie, jest dla ciebie. Przekaż je dalej. Z miłością wysyłamy ciepło polskiego światła dla Was, od nas, sióstr, jasnowicek. Koniec. Tak więc, ten post został zamieszczany w takiej oryginalnej wersji, w jakiej został nam podyktowany przez Anioła. Odnośnie jeszcze tego przesłania, tego cudownego przesłania. Ja je miałam bardzo późno wieczorem, późno w nocy, można powiedzieć. Poczułam coś takiego, że świat, ten świat, w którym żyjemy, obojętnie czy jest to świat, jak my to nazywamy, Matrix, to nie ma znaczenia. Po prostu my żyjemy na świecie, gdzie są ludzie. I my żyjemy tutaj, tak? My doświadczamy, i poczułam coś takiego, że straszny płacz, ogromny płacz i przerażenie wszystkich ludzi na Ziemi. Tak poczułam, po prostu to było wstrząsające dla mnie, bo nigdy czegoś takiego nie poczułam. Zaczęłam się modlić o tych ludzi modlić się o świat, o wszystkie ludzkie istnienia o to, żeby było na świecie dobrze. I właśnie przypłynął ten przekaz. Do mnie, jak przypływa taki przekaz, ja muszę bardzo szybko to pisać, żeby nic nie ominąć, więc jest to trudne zadanie. I poczułam właśnie te, te wszystkie krzywdy w ludziach, po prostu, tak jakby każda jedna istota na tej ziemi zaczęła płakać. Było to takie, można powiedzieć, ja to tak zrozumiałam wołanie o pomoc. Ludzie wołają o pomoc, ale są strasznie, straszliwie zagubieni i pogubieni. I nie znają jak z tego wyjść, jakbyśmy byli po prostu w takiej pułapce, złapani. My płaczemy i nie umiemy sobie poradzić, żeby stąd wyjść. I tak poczułam to właśnie w tym momencie, kiedy dostałam ten przekaz. Że ludzie, tak jak my mamy, my jesteśmy, takim, my jesteśmy tym boskim źródłem i my, ludzie, nie jesteśmy stworzeni do takiej walki. Nie jesteśmy stworzeni do walki, tak naprawdę. My to robimy, bo my nie mamy wyjścia my musimy to robić, żeby się bronić. I tak jakby niemożność tego wszystkiego w ludziach, te uczucia, które ja miałam właśnie wtedy, to było takie wołanie o pomoc, że ludzie już jakby są zmęczeni tą walką, nie, ch nie chcą już walczyć, bo to jest wbrew naturze ludzkiej toczyć walki. My jesteśmy stworzeni tutaj, na Ziemi, po to, aby żyć w miłości, żyć w dobru, miłować się, być dla siebie dobrymi ludźmi i odnaleźć to światło do tego boskiego. Źródła. W tym momencie, w którym jesteśmy teraz, stoimy przed takim wyzwaniem, gdzie my musimy iść i wbrew naszej naturze toczyć jakąś walkę, z którą tak naprawdę nie umiemy sobie poradzić. I przez wieki tak było. Wymuszają to na nas i zmuszają nas do tej walki, i my po prostu płaczemy. Nasze serce, jest rozdarte. Człowiek całe życie szuka tej miłości, szuka wewnętrznej miłości w sobie tego dobra, pragnie tego. Ma ogromne przeszkody w życiu, bo mamy te przeszkody tu na Ziemi i cały czas musimy z tymi przeszkodami walczyć. Więc jak się w tym wszystkim odnaleźć, to jest bardzo ciężko, zwłaszcza w tych czasach obecnych. Jest bardzo ciężko i są dezinformacje nawet na te tematy duchowe, w różnych źródłach obojętnie, czy to jest film, czy to jest artykuł. Jest mnóstwo dezinformacji. Ludzie z tego tytułu też robią się zagubieni, bo już nie potrafią rozróżnić, czym jest boskie światło, czym jest kosmiczne światło, czym są anioły tak naprawdę, bo to anioły nie są żadnymi diabłami, ani upadłymi duszami. Anioły prawdziwe są. Są upadłe też, ale to trzeba rozróżnić. Ludzie po prostu są tak pogubieni w tym wszystkim, że oprócz tego, że mają ogrom problemów życiowych, to jeszcze nasłuchają się tych dezinformacji na tematy duchowe, i w końcu, jak się tego nasłuchają, to oni już sami nie wiedzą, gdzie mają z tym. Po prostu pójść i co z tym zrobić, i jak się do tego odnieść. Jeden powiedział tak, drugi powiedział tak, trzeci gdzieś tam jeszcze inaczej. Jest ogrom po prostu dezinformacji. To jest wszystko po to, aby odciągnąć ludzi od prawdziwego źródła, do którego powinni się modlić. Podstaje taka kołomyja. Która dodatkowo zaśmieca Wasze umysły i przysłania prawdę dotyczącą rozwoju duchowego. Taki człowiek nie potrafi odnaleźć się. Czeka na jakieś skoki kwantowe, rozbłyski, nie wiadomo na co. Czeka. Nie wiem na co czeka. Takie coś. Nie ma miejsca. Po prostu y, trzeba się modlić, bo to jest, ja mówię, że to jest wszystko tak banalnie proste, że trzeba się modlić tylko i wyłącznie do boskiego źródła prawdziwego. Jedynym wyjściem z tego zaplątania się jest to, że mamy skoncentrować swoją uwagę tylko i wyłącznie w jednym kierunku. Do boskiego źródła. I czy wy wiecie, czym jest to źródło? Czy nie wiecie? Bo być może niektórzy z Was nie potrafią tego poczuć. Jeśli potraficie poczuć, to będzie Wam łatwiej. Jeśli nie potraficie poczuć, to starajcie się i tak poczuć. Nawet jak nie poczujecie, to i tak zrobicie ogromny sukces, starając się zwracać do tego boskiego źródła. Bo jak będziecie to robić bardzo często, być może co dzień, być może dwa razy dziennie, to w którymś momencie ci, którzy nie czuli tego źródła, zaczną je czuć. Bo praktyka czyni mistrza. Tak więc nie ma co rezygnować, tylko modlić się do czystego boskiego źródła. I możecie to robić bardzo prosto, bez stresu, bez jakiejś regułki tak po prostu, swoimi słowami podziękować za wszystko, co, co was otacza, za wasze życie. Za to, co, co macie, docenić to, co macie. Nawet jak nie jesteście z tego zadowoleni, to znajdźcie coś pozytywnego, co spowoduje, że docenicie, bo sam fakt istnienia, bycia tu i teraz, życia to jest cud. Czy jesteście samotni, czy nie? To też jest cud. Wszystko, co was otacza, i wasze obecne życie, też jest perfekcyjne. To wszystko zależy, jak na to spojrzymy, ale o tym będziemy mówić w innych odcinkach. Tak więc przesłanie dla was na dzisiaj, aby skoncentrować się na poczuciu boskiego źródła. Możecie poprosić własnymi słowami, jeśli. Uważacie, że bliskie Wam są anioły, bo, czuj, bo ufacie temu. To są anioły, są boskie po prostu energie, które bardzo są sprzyjające dla ludzkości i one pomagają ludziom też przetrwać i pomagać w trudnych czasach. Od po prostu zarania dziejów ludzkości anioły zawsze były z nami. To są um, energie, które są wysłannikami z boskiego źródła. Ja nie mówię tu, żeby ktoś mi tu będzie zarzucał, że ja mówię o upadłych aniołach. Tak, upadłe anioły też są, ale ja nie mówię o takich aniołach, bo to są wysłannicy ciemnych stron. Ja mówię o prawdziwych aniołach z boskiego źródła. To jest różnica. Bo w przestrzeni kosmicznej. Po prostu w naszej galaktyce są też pułapki energetyczne, gdzie zbłąkane byty i tego typu energie są i podszywają się pod istoty świetlne, udając, że są światłem, a nie są. Ale jeśli my się modlimy, nie do jakiegoś kosmosu i planet, tylko modlimy się do boskiego źródła, do Boga, w czystej intencji, bo my jesteśmy tak skonstruowani, że my mamy połączenie z tym boskim źródłem, to my odbierzemy dobry przekaz od tych, można powiedzieć, istot energetycznych, istot, i będziemy z biegiem praktyk naszych, jeśli będziemy to zgłębiać, będziemy to odczuwać lub widzieć nawet w sytuacjach w życiu, że dzieją się u nas tu dobre rzeczy na naszym, w polu energetycznym w naszym życiu, w naszych domach, tak jak sobie będziemy to chcieli wykreować. Więc ważne jest, aby po prostu zwrócić się w modlitwie, takiej własnymi słowami modlitwie lub takim proszeniem o pomoc. Ważne jest, aby też dziękować, być wdzięcznym. Nawet za, za to możemy być wdzięcznym, że nam się jeszcze coś nie urzeczywistniło tutaj, co sobie wykreowaliśmy. Ale też możemy za to podziękować, już tak z góry, można powiedzieć. Więc tutaj, dowolnie, jeżeli my mamy czyste intencje, bo to chodzi też o to, że oddając się modlitwie takiej właśnie do źródła boskiego, musimy mieć czyste intencje. To o tych intencjach będziemy jeszcze mówić. Więc tutaj, jeśli odniesiemy się właśnie w ten sposób, czy przywołamy anioły, czy jakiegoś jednego anioła, czy Będziemy się modlić do Boga, czyli do tego boskiego źródła, będziemy kreować pozytywnie, czystymi myślami w prawdzie, zgodnie z naszą prawdą, naszą wewnętrzną prawdą, to te energie po prostu będą na nas oddziaływać pozytywnie. I zejdą ci pomocnicy tej energii, czyli anioły, i będą tu nam wspierać, bardzo dobrze wspierać nasze życie i wszystkie sytuacje, które chcemy, aby urzeczywistniły się dla nas pozytywnie w naszym życiu. Także to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wykorzystacie bardzo pozytywnie ten przekaz. Był to piękny przekaz od Daniela wraz z naszą poradą dla Was. Także nie zapominaj. Że światło pokoju jest w tobie, jest dla ciebie, przekaż je dalej. I przekażmy sobie to światełko pokoju, my je przekazujemy Wam dzisiaj poprzez ten przekaz. I pamiętajmy: kochajmy się, wspierajmy się i rozsiewajmy dobro i miłość dla wszystkich. Tak więc to tyle na dzisiaj z naszego przepięknego przekazu od Anioła. Dziękujemy też Wam za wsparcie tego kanału, za wszystkie kciuki w górę, za przesyłanie nam dużo miłości. My z naszej strony przesyłamy Wam też ogrom miłości i to światełko pokoju, które Anioł kazał rozsyłać także przesyłamy również światełko pokoju do Waszych serc. Przyjmijcie je. Z miłością, z wdzięcznością i z radością, i niech ono będzie w Was i będzie rozniecać jeszcze większy ogień. Pozwólcie, aby to światło pokoju roznieciło tak wielki ogień, że wystarczy go i dla Was, dla Waszych rodzin, dla Waszych znajomych, i też dla całego świata. Chciałam to... jeszcze wszystkich zaprosić też na Facebooka. Facebook możecie wyszukać Anielskie Siostry Jasnowickiej, ponieważ tam może niewiele osób wie, bo większość dzieje się na telegramie y, tych informacji, ale Facebook to jest takie miejsce, gdzie tutaj się skupiamy najwięcej na tej właśnie na drodze do miłości. Od początku były przesłania na naszym Facebooku, typowo anielskie przesłanie, z tego mnóstwo. Y, staramy się dawać codziennie prawie afirmacje które są przepiękne afirmacje, które można wykorzystać w życiu. One są robione na takich zdjęciach, nieraz jest tam tłumaczenie do tego. Także odnośnie zależy odnośnie do tematu. To są przepiękne afirmacje, różne cytaty. One są przeze mnie i anioły inspirowane. Po prostu nieraz są przekazem też w formie przekazu. Także tego nie publikujemy za często na Telegramie, ponieważ Telegram to jest takie miejsce bardziej informacyjne o tych innych tematach, a Facebook to jest takie typowo miejsce, takiej oazy spokoju. I tam znajdziecie wiele cennych, różnych afirmacji, które były od bardzo dawna już publikowane. Wiele osób może o tym nie wie, ale ja wszystkim polecam zapisać się, jeśli chcecie korzystać z tego i chcecie to wykorzystać w swoim życiu. To właśnie jest mnóstwo tego na, u nas na Facebooku. Także zapraszam się zapisać do obserwowania i też również udostępniać te posty, bo im więcej ludzi się dowie o tym, tym więcej to pomoże ludziom spełniać się pozytywnie w życiu, a nawet co niektórym zmieni to życie. Więc są to przepiękne informacje dla tych osób, które chcą to wykorzystać na co dzień. Także zaprasz zapraszamy serdecznie do subskrypcji też na naszego Facebooka. Dla Was, którzy. Chcą się zapisać, a jeszcze nie są na naszym drugim kanale o Jasnowidzeniu, to też zapraszamy bardzo serdecznie Anielskiej Siostry Jasnowicki Jest to kanał z jasnowidzeniem, co nas czeka w przyszłości. Także zapraszamy, każdy może sobie dopasować to, z czym rezonuje. I czego potrzebuje. Także to tyle od nas. Czekajcie na kolejne odcinki. Także zostawiamy Was z tym pięknym światełkiem miłości i dobra. Bądźcie silni i bądźcie w miłości. Do usłyszenia. Do usłyszenia.